Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. Pelikan Łowicz przegrał ze Zniczem Pruszków zero do dwóch. Posłuchajmy, co o meczu mają do powiedzenia trenerzy obu zespołów. Najpierw poproszę o wypowiedź trenera zespołu gości, pana Marka Milankiewicza.
Uważam, że w tak ciężkich warunkach, jakie dzisiaj były, zagraliśmy dobre spotkanie. Pierwsza połowa wyrównana. Myślę, że zespół gospodarzy miał lepsze sytuacje strzeleckie. Jedną Paweł Pazdań, gdzie chyba wszyscy już wiedzieli, że piłka jest w bramce, obronił. W drugiej połowie mecz super się dla nas ułożył, szybko strzelone dwie bramki. W konsekwencji zrobiło się troszeczkę luźniej, zespół Pelikana nie miał nic do stracenia. Mieliśmy jeszcze swoje sytuacje, szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy. Minus tego spotkania to nie wiem, czy, czy zasłużona, czy nie, czerwona kartka Rafała Kośca już w doliczonym czasie gry, gdzie wynik przesądzony. Taką decyzję podjął sędzia. Życzę drużynie Pelikana zwycięstw w kolejnych spotkaniach.
Dziękujemy. Poprosimy o wypowiedź trenera Pelikana, pana Macieja Bartoszka.
No tak, ja może zacznę od tego, że e, cały tydzień duży ból głowy po meczu z Concordią, gdzie wyglądaliśmy najlepiej pod względem wytrzymałości motoryki. E, dużo zdrowia ten mecz nas też kosztował i, i baliśmy się tej konfrontacji na pewno, to znaczy ja gdzieś tam wewnętrznie, bo tego wiadomo, to jest to tylko dla mnie, a z zespołem inaczej pracujemy, ale w pewnym sensie obawiałem się tej konfrontacji. Pierwsza połowa na pewno dobra w naszym wykonaniu, ciężki teren, dużo zaangażowania chłopaków, momenty dobrej gry, tego co bym oczekiwał, te akcje, które stworzyliśmy ofensywne, no są po jakiejś e, krótkiej naszej już pracy, już coś tam jest widoczne, zaczyna się dziać, no ale takie sytuacje musimy wykorzystywać. Tak jak tu kolega wcześniej powiedział, w tej pierwszej połowie więcej mieliśmy okazji i, i powinniśmy y, przynajmniej jedną wykorzystać. E, no w drugiej połowie no to, to widzimy, no, jak się stało, no, w dwie minuty dwie bramki straciliśmy dla mnie w, w, w sytuacjach kuriozalnych, które po prostu nie powinny mieć miejsca. E, nasze błędy bardzo dobrze wyko- wykorzystał przeciwnik. E, wykorzystał naszą słabość, nasze błędy, nasze gapiostwo, głupotę, bo tak to trzeba nazwać. Tu nie można mówić o kolejny raz gdzieś tam o jakimś pechu, e, tylko po prostu e, gdzieś chwili dekoncentracji i, i, i no niestety, no i takie sytuacje przeciwnik dobrze dysponowany zawsze wykorzysta, tak się stało, tak się stało w dzisiejszym meczu. No, druga połowa to, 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 to już tak, no to już w tym momencie no, trzeba było e, co chwilę przestawiać zespół, no wyleciał nam środkowy obrońca, Praktycznie tutaj można powiedzieć debiutant wszedł, tak, młodzieżowiec, który gdzieś też za nią się odnalazł na tym boisku, no troszeczkę to trwało. Na dobrą sprawę musieliśmy większość tej drugiej połowy po stracie też później Kowalczyka, no gdzieś tutaj musieliśmy się bronić, liczyć na jakąś kontrę. Dosyć dobrą zmianę dał Pascal. Adrian, no powiedzmy w miarę, ale no to wszystko mało, tak? To wszystko mało było na, na dzisiaj i zresztą jak już się przegrywa dwa zero z takim przeciwnikiem jak dysponowanym tak dobrze jak dzisiaj Znicz Pruszków, to niestety ciężko wtedy takie straty odrobić. Trzeba wykorzystać to, się, co, co się ma i nie można tracić w tak głupi sposób bramek. Ja gratuluję tutaj e, trenerowi i Zniczowi punktów. No my co? No my musimy szukać już w tej chwili punktów, zresztą od początku wiadomo wszędzie i będziemy musieli znaleźć te punkty w Rzeszowie.
Dziękujemy. Zapraszam do zadawania pytań.
Ja mam pytanie do trenera Bartoszka. Ten pierwszy stracony gol, pana zdaniem, to jest błąd bramkarza, błąd obrońcy, czy obopólna wina?
Wie pan, przede wszystkim, no, jeżeli już gdzieś tam do tyłu mamy grać, to gdzieś bezpieczną piłkę, to jest, to jest podstawowa zasada. I jednak zagrywał doświadczony zawodnik do młodego chłopaka, tak? No, yy, jak boisko wygląda, no, było dobrze przygotowane, ale wie pan, no, po czterdziestu pięciu minutach biegania po grząskim terenie, nasiąkniętej murawie, to, to na pewno to boisko gdzieś już zostało e, tak wzruszone, gdzieś tam piłka podskoczyła chłopakowi, no i mamy efekt tego taki, jaki mamy. No, wie pan, ja nie chcę tak na gorąco bardzo mocno tego rozstrzygać, bo to zapis wideo dokładnie pokaże, czy ta piłka podskoczyła mu pod nogą, czy gdzieś przeszła, czy jak. Uważam, że obydwoje powinni się troszeczkę inaczej zachować, tak? Taka jest prawda. No, bramkarz bardziej doświadczony może zabrałby tą piłkę do boku, gdzieś tam wybił nawet w trybuny po to, żeby niebezpieczeństwo ewentualnie zażegnać, tak? No a z drugiej strony, no niestety, no też gdzieś tam w światło bramki się nie zagrywa, doskonale o tym wiemy, tego się uczy e, od podstaw, to jest abecadło piłkarskie, nie gra się piłki wstecznej w światło bramki do bramkarza, no tyle.
Na takim boisku. Jeszcze mam pytanie, ponieważ w Elblągu ta druga połowa była słabsza. Podobno nie widziałem tego meczu, ale słyszałem, że drużyna wyglądała słabiej pod względem fizycznym. Teraz ta druga połowa też była słabsza, jakby znów zabrakło sił. Czy to znaczy, że...
Też, ale ci, ale ci wszyscy, co widzieli na pewno zespół w, w Elblągu, a dzisiaj, no to też już jest dzień do nocy, jest duża różnica, duży, duży progres na pewno, no ale jeszcze, jeszcze nam brakuje, widzimy to wszystko, tak? No ja analizowałem pewne rzeczy, no dobrze wiemy, ja tu nie odkryję nowości, tu, tu nie wiem, czy Połowa podstawowego składu grała w ogóle ze sobą w sparingu pełne dziewięćdziesiąt minut, wie pan. Ja nie chcę wnikać w tam jakieś rzeczy, ale no brakuje nam, tak? No, trzeba trochę czasu, może tydzień, dwa jeszcze, zanim ten zespół dojdzie do siebie, ale my się tym nie tłumaczmy, tak? Bo wie pan, no, my możemy gdzieś tam stracić siły, ale głów nam nikt nie, nie urwał, tak? Mamy głowy na miejscu, mamy swoje rozumy i musimy, i musimy myśleć na boisku. To nie tylko się biega na boisku, na boisku trzeba myśleć. No, gdybyśmy tutaj do końca zachowali trzeźwość umysłów, to, to, to dzisiaj wynik pra-, pra-, prawdopodobnie do końca byłby otwarty i do końca nie wiadomo by było, jak ten wynik się ułoży. No taka prawda.
Jeszcze tylko chciałem się zapytać, zapytać, czy można już powiedzieć coś o urazie Dremluka? Czy to jest jakaś poważniejsza kontuzja, czy jeszcze nic nie wiadomo?
No wie pan, no na pewno podkręcił nogę, tak? I, i wie pan, no ja w tym momencie nie powiem panu na gorąco, bo jeszcze się nie konsultowałem z lekarzem ani z, z masażystą. No jeżeli, jeżeli kolana wyskoczy, to będzie to bardzo duże osłabienie, biorąc pod uwagę nasze personalia.
Mhm, dobrze, dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy za konferencję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Powodzenia.
Dziękuję również. Dziękuję.
Może jakąś kawę trener chce?
Nie, nie, dziękuję bardzo.